Szatan niejednokrotnie przychodzi i podkopuje naszą wiarę. I czasem, kiedy zdarzy nam się błąd, kiedy zdarzy nam się pomyłka, kiedy zdarzy się jakiś upadek, to często przychodzi i mówi: zobacz, nie dochowałeś Bogu wierności, ty się nie nadajesz do niczego, ty nie możesz być Bożym dzieckiem, ty jesteś przekreślony. A jak coś, no nie wiem, naprawdę się zdarzy tak poważnego, to już w ogóle potrafi tak człowieka to dobić i zdołować, że, że te wyrzuty, które w nim się pojawiają, te wyrzuty sumienia są tak ogromne, że, że on zaczyna w to rzeczywiście wierzyć, że już dla niego nie ma łaski, nie ma przebaczenia. Zawiodłem. Tak kompletnie zawiodłeś Boga, że już Bóg ci tego w ogóle nie wybaczy. Słowo Boże mówi, że tylko jeden grzech jest niewybaczalny. Grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Z każdego innego grzechu może człowiek się podnieść. Może z Bożą pomocą i z Bożą łaską po prostu zostać podźwignięty. Jaki by to nie był grzech. Ile razy by nie przyszedł, mówi, no, Pan przebaczy. Jeśli jesteśmy w tym szczerzy i chcemy szczerze szukać Bożego oblicza. A diabeł przyjdzie i powie, ty już się do niczego nie nadajesz. Widzimy, jakie to jest oszustwo. Widzimy, jakie to jest kłamstwo, które zaszczepia w umysłach ludzi. I co jest potrzebne? Tarcza wiary. Żeby temu się przeciwstawić, to trzeba wziąć, otworzyć Słowo Boże, trzeba przyjść po prostu do Pana, tak jak On o tym pisze. Jeśli dopuściłem się grzechu, to kto wyznaje grzechy swoje wierny jest Bóg i sprawiedliwie odpuści te grzechy i przebaczy grzechy. I oczyszcze, oczyszczeni zostaniemy krwią Jezusa Chrystusa, jeśli pokutujemy i przychodzimy do Pana. A nie to, że już koniec, bezradnie, już nie ma co machnąć ręką, po prostu już koniec, pogrzebany. Nie, właśnie wziąć Słowo Boże, przyjść do Pana, modlić się i powiedzieć właśnie, przeczytać sobie i temu przeciwnikowi, że przecież napisano, że Bóg przebacza. Nie, wcale nie jest tak, jak, jak myślę. Wcale nie jest tak, jak mówisz. To jest zupełnie co innego, bo Biblia mówi co innego.